Obstawko, wariszu. Na wprzodu estio choroszny dennaja, ać akaristańska.
Wiadomo. Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Seba i witam was w kolejnym odcineczku z Contraband Police. Dobra, co my tutaj mamy dalej? W dalszym ciągu obowiązuje karta szczepień. Przynajmniej 2 tygodnie, kontrole techniczne, dobra. Karta pojazdu to jest ok. Dobra, kolor niebieski, Akarystan i przebite opony sztuk 2. Kolega już ma chyba przebitą <clears throat> na pewno jedną, ale czy będzie też druga? Tak mocno wisi ten samochód.
Szolek.
No siema.
O, barotować.
Czy ty będziesz dla mnie podejrzany? Może tuti.
Atryć. Akrowrotaj.
No wiadomo. Jamal Nazayan. Jamal Nazayan to się...
Można by wejść do handlu?
Nie. Nowit, 6 marca. Jak to było? Przynajmniej 2 tygodnie. Dobra. Rejestrację trzeba sprawdzić. A nie. HUIT 6QSF LHU 78 QM 2090 kg. Dobra, to się by zgadzało. Tylko że no kolega ma przebite opony. To już daje lekko do myślenia. To sprawdzimy.
Szolek.
Ma. Kurna, że bez kontrabandu? Nic, no dobra, no a tak czy siak muszę zrobić raport. Przebite opony mamy dwie. Wybite, zniszczone światło mamy jedno. Tu była wybrakowana karoseria, to mamy raz. Szyby całe, lusterka, koliga. Brak jednego lusterka. Dobra. A idzę.
Alara ćlo.
Dobra, tam alaraż to. Zapraszam koligę następny.
My madre en ruskaniać. Kurwa wariszu, estio stanowka jego.
Kurna, mnie ucieknie zaraz. Gdzie to się odpalało? Dobra.
Wacio.
Mamy tu co? Jakie kontrabandu? Kurka woda? No jest tu. No, więc dając życie. Pewnie w tym jest jeszcze, w torbach. O, w kole. No, więc w torbach i w walizce jest. Więc kurde. O, tam są jeszcze. Dobra, zawsze coś. Wracamy na posterunek. Dobry. Oj. No poczekaj. No bagaż, bagaż. No nie mogłem go wyciągnąć tego bagażu, no bo wiadomo, nie był w strefie, nie? Dobra. Zniknął z kartki. Wtorek. 840.
Ilio, od Sabik Saraszta?
Reszta, reszta. Ulan Bolt. Opa, jak to Usain Bolt.
To wasza handlu?
Dobra, nie wiedziesz ze względu na regulacje wjazdowe, bo masz na cholerę zaszczepione. Ulan Bolt, dobra. Ważny do 14 maja, dobra. Ulan Bolt. Registration.
Dobra.
Nidwać fundra ta jet. Akro nurmajesz meno czas.
Dobra, koliga. Za dużo gadasz. Dlatego cię przefiskamy. Tak czy siak kolega nie wiedzie. Dobra. Ile ty masz bagaża? Już się chciałem odesłać, że się nie zgadza bagaż. Ale bagaż się zgadza, ale nie wiedziesz, bo jesteś zaszczepiony nie na to, co trzeba.
Handlu, aros towarzyszu.
No i dobra. Rośnie gawarisiu.
Barasto, szybka!
Dobra, osipka, oscypka tam.
A tajcie.
A tajcie.
Tobar, tobar.
No, perfekcyjna kontrola, perfetto.
Ili od sabik saraszta?
Kolejny szaraszta.
Proprzać eti chórka. Menosista estio wartnej spatlaczna. My nie znajać eti czas, a na żywatku. A ja madro lisztoć a druh.
Regulacje wjazdowe, przepraszam. Imię, nazwisko. To się zgadza, to się zgadza. To się zgadza. Ores Smitów. 1580, a samochód waży 290. Dobra. Dobra, pierwsze co walimy to od razu tak. Wybrakowana karoseria od razu. Po drodze mamy.
Nidwać fundra tajet.
Dobra, tam tundra ta jet. I tak nie wiedziesz. RBH, no i się nie zgadza. Od razu ziomek. Typ pojazdu. Boom.
A taju siem rachowy.
Dobra. Następny i ostatni chyba. O.
Snego dajnara.
Edo Dajnara.
Otlikso, atma wychodzi.
To nie spełniał jeszcze. I te szyby No dobra.
A rosko propszamana, atmatur.
Dobra, pokaż mi to Atmaduro. Waga.
Meno arać bracho predomiaty adahandu.
Ulala. Nie wiedziesz? Sorry, bo cię nie słuchałem. Barnawa. Barnawa. Oż ty kurwa. Innego nazwiska nie miałeś? 18 grudnia, 10 lipca. Barnawa Grigoriewicz. Dobra, Barnawa Grigoriewicz, to się zgadza. Ja tu nic nie widzę. A, rejestracji nie sprawdziłem. Oj, wariat. Gdzie są przepite opony? Dobra, mamy ADN. Opoka tego cieloka. O, ho, ho.
Madre ilio ostrożny.
Mamy sztuczna świnia. Już to widziałem. Mamy. Oj, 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 oj. Oj, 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 co się dzieje?
Nie tapto menu sferinku.
A kto to wpieprzył w oponę? Kto to wsadził w oponę?
Onaja, nie tapot.
Ty. A co z tamtym się... <gasps> Kurwa, zostawiłem go w samochodzie? Sorry. Sorry, wariacie. <laughs> Dobrze, że ten się trafił, bo tamten mi spieprzył. Dobra, tutaj nic nie widzę. Tu był opona. Oj. Telefon, są. No dobra, mu tam. Dobra. Czyżby to była też sztuczna krowa? No a jak?
Ada?
Ada.
At Maduro.
Ać Maduro. Gdzie jeszcze było? Przedni zderzak, zbiornik powietrza.
Siemać rabotca. Atma wymadre oddicha.
Zostałem oszukany. No i dobra. Transport kontrabandy był ostatnio wywożony, więc teraz to nie mamy co. Dobra. Siedzi tam we dwóch.
Liczka i zalicz beno, gdy znajesz karczu.
Ty to pilnuj. Robić ta reszta. Idziemy. Patrz. Długa drzemka. No i dobra widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i trzymajcie się do następnego. Cześć!